Wystartował jeden z najlepszych serwerów wojen gildii w Minecraft. Edycja z odświeżoną rozgrywką już jest, więc nie czekaj i zbieraj mocną ekipę do stworzenia gildii. Walcz z innymi gildiami, podbijaj i baw się dobrze. Zaproś dużo znajomych, ponieważ grając samemu przetrwanie jest niemożliwe. Craftcore kropka p l. Linki w opisie.
I teraz, moi drodzy, zanim przywitamy zawodniczki walki wieczoru, zobaczcie, jaki piękny pas mistrzowski! I zanim wprowadzimy zawodniczki, mam do was tylko jedno pytanie. Na trzy, cztery krzyknijcie. Kto według was opuści Częstochowę jutro z tym pasem? Masti czy Linki Master? Trzy, cztery! Ile ludzi, tyle opinii. Przekonamy się już niedługo. A tymczasem zapraszamy Marta Linki Master Linkiewicz!
Przekazuję tobie, żebyś zadał kilka pytań. Natomiast dziewczyny tutaj aż iskrzyło, że tak powiem.
Dobrze, a więc Masti, w takim razie pytanie do ciebie. Na konferencjach działo się bardzo dużo. Eee, często były to rzeczy, które były bardzo... Tak, bardzo, bardzo ładnie, dziękuję. Eee, kultura przede wszystkim. Eee, były to rzeczy, które wyzwoliły bardzo wiele emocji. Jutro to wszystko przestaje mieć znaczenie. Jutro stajecie oko w oko w oktagonie. Co oznacza dla ciebie ta walka? Co oznacza dla ciebie możliwość walki o pas mistrzowski kobiet?
Wyzwanie. Włożyłam bardzo dużo pracy, sto procent zaangażowania, sto procent poświęcenia. Traktuję to bardzo na poważnie. Wchodzę, robię swoje. Będzie widowisko na pewno.
Przeciwniczka piętnaście kilogramów cięższa. Byłaś na to przygotowana, teraz to już jest fakt. Jednocześnie wiesz też, że przygotowa- przygotowywała się dłużej, mocniej, ciężej niż na walkę ze Esmeraldą Godlewską. Pytanie, i jaką część swojego arsenału zaprezentujesz jutro w oktagonie, żeby pokonać wielką Martę Linkiewicz?
Ja się przygotowywałam całe życie, na trzy miesiące, więc tu jest duża przewaga. Nie tylko fizyczna, ale psychiczna z mojej strony.
W tej walce czujesz się faworytem.
Oczywiście, że tak. Jest moc, jest pewność siebie, przewaga psychiczna przede wszystkim.
W takim razie w tym momencie przed chwilą stałyście oko w oko i bardzo długo patrzyłyście sobie w oczy. Fani nie słyszeli, co mówiliście, więc w tym momencie chciałbym, żebyś wzięła mikrofon, zgodnie z tradycją, wzięła mikrofon i powiedziała ostatnie słowo w twarz Marty Linkiewicz.
Marta, ja nie wiem, czym jest dyscyplina, ja nie wiem, czy, czym jest sport. A to co to jest? Co to jest? To jest leżenie? To jest odpoczywanie? Ta sylwetka to jest leżenie? To jest brak dyscypliny? Czy ty tutaj widzisz brak dyscypliny? Za te słowa jutro pokażę ci. Zginiesz.
Mocne słowa. Marta, będziesz miała teraz okazję się do tego odnieść. Pytanie do ciebie. E, Ty już miałaś doświadczenie w oktagonie, pokonałaś Esmeraldę Godlewską, ale jutro, powiedzmy sobie szczerze, ta walka ma zupełnie inne znaczenie, ma zupełnie inny wymiar. E, Jesteś przygotowana na to, żeby zostać królową Fame M M A?
Jestem przygotowana, nie mogę się tego doczekać. Ćwiczyłam ostro przez te dwa miesiące, dam z siebie wszystko i nie mogę się doczekać e, mm, polizania tego. <laughs>
Polizania czego?
Polizania mojego nowego pasa.
Okej, niektórzy noszą go... I nieważne, dobrze. E, Marto, w takim razie ostatnie pytanie do ciebie. E, Lil Masti miała okazję powiedzieć swoje ostatnie słowa do niej, teraz ty możesz powiedzieć swoje ostatnie słowa do niej przed walką. Jutro spotkacie się w okta- w oktagonie.
Um, na sam, od samego początku nie chciałam bawić się w żadne potyczki słowne. Oktagon zweryfikuje, czy naprawdę jesteś taka zdyscyplinowana. Jazda!
A więc dobrze, drodzy państwo, już jutro Hala Sportowa Częstochowa, Fame M M A cztery, Linkiewicz kontra Lil Masti. Bądźcie tam, oglądajcie!